Laudetur?
Laudetur.
Maciej, mamy pierwszą śmiertelną. To są poważne sprawy.
Tak, pierwsza śmiertelna, no, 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 no właśnie są tak poważne, że jedyne co na to mogę odpowiedzieć, to to, że nagle rozległ się odgłos potwornej czkawki.
Ofiara reżimu Tuska.
Czchachyk, czchachyk, a potem seksworkerka zaczęła się histerycznie <laughs> śmiać. Znaczy wiesz, no, jechali na trupach i Smoleńsk był majstersztykiem. Mój tata powiedział kiedyś tak, to było w dwa tysiące dziesiątym czy jedenastym roku, czekaj odbierać moją córkę ze szkoły. Maciek, Tuska zniszczy nie żaden kryzys, nie żaden Tuska zabije Smoleńsk. Wy miał rację?
Mhm. No nie zabił go, no ale dobra, no przynajmniej mocno ranił.
Miał rację. No znaczy, no nie zabił go, odebrał mu władzę i dał nam osiem lat tego cyrku i perspektywę powtórki tego cyrku.
Mhm.
Bo, bo uważam, że jesteśmy przy tych danych, które mówią o wynikach łączonych PiSu i Konfederacji, jesteśmy w obliczu powtórki tego cyrku.
Mhm. Chciałem wrócić do sprawy pani Skrzypek.
Do... Tylko ja bym powiedział, że to jest mało interesujące i mało tu ciekawych rzeczy. Wykorzystają to w minimalnym stopniu, no bo nie ma to takiego rozmachu.
Ale grzeją tym piąty dzień chyba. Maciej, naprawdę, mówię ci, wydawało mi się, że są pewne granice, które, których się nie da przekroczyć. Oni je przekraczają jak gdyby...
Nie, Michał, ale to wydaje mi się, że po Smoleńsku, no to chyba, chyba wszystko jest już oczywiste. I po takiej pełnej jeździe po trupach stuprocentowej, po Smoleńsku chyba oczywiste jest wszystko. Można zrobić pewnie wszystko. Można przypomnieć, jak wbrew woli znacznej części tych rodzin wykopywano te trupy, tak zwane ekshumacje. No przecież to, nie wiem, no to już jakieś przepisy prawa karnego, tak jak dla mnie łamało o szacunku dla ludzkich, prawda?
Mhm.
Przecież to było ohydne.
Tylko, no dobrze, Maciej, tylko wiesz co, mnie trochę martwi coś takiego, że naprawdę są jakieś dwie osobne zupełnie bańki. Oni żyją w tej bańce, w której naprawdę w to wierzą, że prokuratura spowodowała śmierć pani Skrzypek, tak? I, i tym grzeją. Ja nie mówię o, wiesz, o ludziach, którzy po prostu robią cynicznie i tak dalej.
Znaczy macherzy w T V Republika, nie, macherzy w T V Republika, nie sądzę, żeby to wierzyli, to zbyt cyniczne.
Robią to cynicznie, ale jest, jak czytasz te komentarze, to naprawdę część ludzi tak uważa.
Jeśli jest tak, że w skali roku setki czy tysiące osób, widząc na Facebooku, na Onecie, a najczęściej, bo najwięcej tego jest na Dorze, czy w reklamy, Kuba Wojewódzki aresztowany, Hołowniaj zatrzymany, wielkie banki kazały zatrzymać Hołowniaj. Ja teraz, teraz mam pewną radość. Kiedyś tego było mniej, ileś tam lat temu więcej, teraz znów na Niezależnej, ale też już na Onecie, bo na Do Rzeczy czy na stronie dwadzieścia cztery jest tego pełno.
Mhm.
Co chwila aresztowany Hołownia i wyznał u Kuby Wojewódzkiego, bo tam zawsze są błędy ortograficzne, że uwaga, znalazł metodę pasywnego dochodu, wpłać sto, dwieście, czasem tysiąc złotych.
Ortograficzne.
Policja deklaruje, że ludzie w Polsce tracą miliony. Tysiące osób w skali kilku lat wpłaciły to tysiąc sześćset czy sześć tysięcy złotych.
Nie, czasem wpłacają właśnie Całkiem duże kwoty, nawet na tysiąc.
Potem... Co więcej, podają numery rachunków, podają piny do tych rachunków.
Mhm. Tak.
Michał,
To się o tyle wiąże, Maciej, przepraszam, że ci przerwę. Ja widziałem taki sam jak gdyby post sponsorowany na Facebooku, w którym pani mówiła, że mąż jej umarł, czyli to też trochę w funeralne klimaty wchodzimy i ona straciła bardzo dużo pieniędzy, bo musiała płacić rentę temu jakiejś tam ofierze wypadku i okazało się, co ją uratowało? Jakieś fantastyczne kasyno, które spowodowało, <laughs> że odbiła i że właśnie od dna i polecam pieniądze.
tak, kasyna to też, no ale wiesz, ale w, kasy, w kasynie jednak jest mowa już o pewnym hazardzie.
Ale też, o czym mówię, ale też się posługiwała zdjęciem zmarłego męża. On wyczerniony na biało-czarno, a ona z dzieckiem obok.
Ale mnie nic tak nie cieszy jak Hołownia i Lewandowski i...
Czy, czy myślisz, że jak sprowadzimy to do takiego idiotyzmu i do żartu, że to załatwia sprawę? Ten...
Sprowadzam to, że znaczna część ludzi jest kretynami. Kretynami tak straszliwymi, że nie da się tu nic powiedzieć. No i to wszystko.
Mhm. No ale, no dobrze, to w takim razie
Nie wszyscy, ani nie większość oczywiście, ale znaczna część.
rozumiem. A może oni, ale zobacz, są skuteczni. To może my też powinniśmy, tak jak T V Republika, ojciec Rydzyk, który robił zbiórkę na stocznię, tak, i się, z której się nie rozliczył. Chyba była jakaś zbiórka na powodzian, też podobno się nie rozliczyli. Może my też powinniśmy trochę zmienić nasze poglądy i mówić o tym, że wiesz, jest źle.
Ale my nie dotrzemy do te, nie, nie dotrzemy do tego elektoratu.
Ale wtedy będą ludzie nam wpłacali pieniądze. Teraz przestają nam wpłacać, Maciej Petru, na Patronite.
Może. No właśnie.
To może to jest ta droga, że, że od pierwszego dnia miesiąca przyszłego, czyli pierwszego kwietnia, zmienimy całkiem profil.
Może masz rację.
I będziemy
Nie, nie od pierwszego, nie od pierwszego, od dziesiątego kwietnia.
<laughs> dziesiątego kwietnia o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.
Chyba, no, ale chyba nie, dziesiątego kwietnia, na kiedy ten trupolew się rozbił?
Mhm.
Chyba o ósmej.
Jezus Maria, tak, tak, skoro świt, no.
Przecież tak.
Dobrze, szanowni państwo, nie wiem do końca, czy to jest dobry obiekt do żartów. No niestety tak nam wyszło. No, nie, nie da się tego na poważnie skomentować, co, co ta lepsza prawa strona wyprawia z panią Skrzypek.
Ja wiem jedno, ja wiem jedno. U mnie dziesiątego kwietnia wszyscy jedzą rano parówki i gdyby nie to, że jestem...
Popijają piwem.
Nie, i gdyby nikt u nas nie pije piwa, ale gdybym nie był abstynentem, tak, to byłoby piwo z puszki.
Puszki.
A spróbujcie sami sobie odpowiedzieć dlaczego. Przy czym te parówki pękają, kiedy są rano gotowane zawsze, a na koniec puszki piwa efektownie strzelają. Mówiąc ryk, do tego elektromagnesy zamontowane pod dojścią.
No, a czy ty słyszałeś, że...
Aż, a, a automaty emitujące hel, tak? <laughs> I, a i warczą automaty.
Ale te, a słyszałeś o tym eksperymencie z brzozą?
Będzie hel i szur.
Takim, co miało, miał rozpędzić Trabanta i, i brzozą uderzyć w skrzydło samolotu?
Nie, nie, tego nie słyszałem.
Podobno, nie wiem dlaczego Trabant to miał być, ale to naprawdę, że do Trabanta chcieli przyczepić brzozę, postawić tupolewa na pasie startowym i rozpędzić tego Trabanta z tą brzozą i zrobić eksperyment. Coś zniszczy się Trabant, brzoza czy skrzydło.
No cóż.
W takim razie, szanowni państwo, nadal będziemy mimo wszystko chyba prawdopodobnie namawiali państwa do wpłat. Nie zmienimy raczej naszego profilu i życzymy wszystkim.
Ale nie możemy powiedzieć, że jeżeli ktoś płaci sześćset złotych, to następnego dnia straszliwe algorytmy. Ma, a nie, ale ma, ale maska Kuby Kubie Wojewódzki, a kto tam, zaczekaj, wypowiedziany przez Szymona Hołownia i zuchwałego Roberta Lewandowskiego na rozmowie u Kuba Wojewódzkia wypłacał mu sześć tysięcy następnego.
Spowodują, że musi wrócić tysiąc. Oczywiście, że tak. Dobrze, szanowni państwo, to by było na tyle. Dwa badyle. Ramen.
Ja jeszcze powiem to, co jest bardzo ważne. Przeklęty niech będzie nędzny pomiot piekieł, szatan. Ramen.
Ramen.